Seans dla każdego. Historia kina dla początkujących i zaawansowanych.
First you take a low, common advantage of me, then you insult me.
Bond. James Bond.
Here's Johnny.
Houston, we have a problem.
Patrzę, patrzę na to. Aż mi się chce wyjść z kina.
Dzień dobry Państwu. Właśnie zamierzałem zaprosić Państwa na prelekcję o kinie historycznym, ale muszę przerwać, ponieważ przybyli posłowie zakonu krzyżackiego.
Wielki mistrz Ulryk von Jungingen wzywa twój majestat, panie, księcia Witolda, na bitwę śmiertelną. I aby męstwo wasze, którego wam widać brakuje, podnieść, ślę wam te dwa nagie miecze.
Film Krzyżacy w reżyserii Aleksandra Forda był dziełem propagandowym, kręconym po to, by wzmocnić antyniemieckie fobie pierwszego sekretarza Władysława Gomułki. I temu celowi podporządkowano całe ogromne przedsięwzięcie. Oglądamy, jak Krzyżacy palą, zabijają spokojnych polskich wieśniaków, biorą w niewolę kupców, zdradziecko wdzierają się do Spychowa grodu Juranda i zabijają mu żonę. Ich działania nieuchronnie przywodzą na myśl metody hitlerowskie. W roku 1960 ta analogia musiała być bardzo żywa. Oglądamy rzędy szubienic, na których Krzyżacy powiesili tych, którzy nie płacili podatków. Zakon potrzebuje pieniędzy, bo szykuje się do wojny ze Żmudzią. A kiedy ta się skończy, będzie nowa wojna. Ciągle ten sam Drang nach Osten. Krzyżacy mieli być dziełem narodowym, więc na plan superprodukcji skierowano wszystkie siły, jakimi dysponował ówczesny film polski.
Ruszajcie na pomoc Mazowszu!
Autor zdjęć do filmu, Mieczysław Jahoda, miał do dyspozycji luksus. Taśmę Eastmana, o wiele lepszą niż enerdowska Agfa. Ta taśma była zbyt cenna, by wywoływać ją w warunkach krajowych. Dlatego po każdym dniu zdjęciowym naświetlony materiał przesyłano samolotem do Paryża, gdzie taśmę wywoływano. Innym samolotem wracała do kraju, gdzie przeglądano nakręcony materiał. Krzyżacy byli też kręceni, jako pierwszy polski film, obiektywami szerokoekranowymi.
Reżyserowi Fordowi przydzielono do sekwencji grunwaldzkiej przeszło 2000 koni i 3000 statystów, którzy umieli jeździć konno. Wyjątkowo pozwolono kręcić po amerykańsku, czyli z zastosowaniem ostrych cięć montażowych. Sekwencja Bitwy Grunwaldzkiej trwa wprawdzie tylko 15 minut, ale zawiera aż 152 ujęcia, czyli film był montowany tak ostro, jak żaden inny od Władywostoku po Łabę. Taka produkcja musiała wylansować nowe gwiazdy. Jedną z nich był Mieczysław Kalenik w roli Zbyszka z Bogdańca.
Jest, że taki, który podniesie rękawice? Jam jest. Zbyszko z Bogdańca.
Zadebiutował w tym filmie przypadkiem. Był młodym aktorem, kiedy do swego stolika w Spatifie doprosił go reżyser Aleksander Ford z pytaniem, czy Kalenik nie zechciałby spróbować swoich sił jako Zbyszko. Kalenik miał w teatrze wolne poniedziałki, więc w najbliższy taki poniedziałek pojechał do Łodzi na próbne zdjęcia. Ubrano go w rycerski kostium. Tak się jednak denerwował, że na próbnych zdjęciach w ogóle nie był w stanie wydobyć z siebie głosu. Dostał 250 zł za próbę i po tej kompromitacji miał ochotę rzucić się pod pociąg. Po kilku dniach nowe próbne zdjęcia, a tu się okazuje, że już właśnie do niego dopasowują aktorskie partnerki i innych uczestników akcji filmowej. Zbyszko nie umiał jeździć konno, ale uczył się cierpliwie jazdy na służewcu. Jednak na planie filmu jego koń się przewrócił i zmiażdżył mu stopę. Część ujęć grał z nogą w gipsie. Nie szkodzi, przykryła ją, a jakże zbroja rycerska. I był to bodaj najmniej kompromitujący kiks, jaki zdarzył się podczas kręcenia Krzyżaków.
Krzyżacy każą nam przy okazji powiedzieć dwa słowa o polskim filmie historycznym. Otóż autorzy takich filmów historycznych deklarowali, że sama historia interesuje ich o tyle, o ile. Chodziło o coś innego. O to mianowicie, by w historycznych realiach umieścić problemy, które nękają współczesne społeczeństwo. Po prostu nałożyć na nie kostium z dawnej epoki. Współczesne problemy wyrażano metodą analogii do dawniejszych czasów. Na tej właśnie zasadzie film o Mieszku I pod tytułem Gniazdo z roku 74 w reżyserii Jana Rybkowskiego stawiał pytanie, czy Polska ma należeć do kręgu kultury zachodniej, czy raczej do obszaru wpływów wschodu. Szanować swoich starych prasłowiańskich bogów, czy wyprzeć się ich na rzecz chrześcijaństwa. No, była to analogia do czasów po II wojnie światowej, z tym, że i za Mieszka I, no i w czasach Jałty, nikt samego narodu o jego wolę nie pytał. Decyzja zapadała ponad głowami dawnych Polan i współczesnych Polaków.
Pierwszy raz mamy przed sobą Niemców.
Ojciec nasz, nim skonał, wyznaczył następcę. Oddajcie mu pokłon.
Nasi sąsiedzi będą na nas patrzeć ze strachem i czcią.
Te rozważania historiozoficzne z filmu Gniazdo o Mieszku I nakręcono, no nie wiadomo po co i nie wiadomo dla kogo. Dlaczego tak się stało? Ano dlatego, bo film kompletnie nie porywa, nawet przeciwnie. Akcja wlecze się tutaj ociężale. Dziełko jest najzwyczajniej w świecie nudne, w związku z czym jego rzetelność historyczna jest dla widza kompletnie obojętna. Film historyczny jako pasmo nudy, no to zobaczmy koncepcję przeciwną. Na przykład inscenizację trylogii, a zwłaszcza Potop w reżyserii Jerzego Hoffmana. To był jeszcze inny sposób potraktowania historii.
Jam jest Andrzej Kmicic. To imię głośne w całej Rzeczypospolitej.
Oglądaliśmy wielowątkową, barwną opowieść w typie Aleksandra Dumas, taki polski odpowiednik hrabiego Monte Cristo czy Trzech Muszkieterów, tylko o przygodach pana Andrzeja. Dominowała tutaj barwna fikcja, która miała tylko historyczne tło namalowane zresztą grubą kreską i jaskrawym kolorem, jakby wszystko było wzięte z obrazu Wojciecha Kossaka. A ta właściwa historia, która rozgrywała się w tle, była zaledwie beletrystyczna, była trochę muzealna, szkolna, powiedzmy ilustracyjna. Niewiele można było z tych rzekomych dziejów wywnioskować, niewiele można było na ich podstawie zrozumieć. Taki film historyczny przypominał nam raczej, że Jesteśmy jako społeczeństwo ciągle we władzy jakichś mitów wywiedzionych z przeszłości, a powielanych bezmyślnie w kolejnych pokoleniach przez powierzchowną i niedbałą lekcję historii, wyczytywaną z podręczników szkolnych i odpytywaną przy tablicy, a potem jeszcze pokazywaną w kinach na prawach ściągi z przedmiotu o nazwie historia. Często bywało i tak, że film historyczny w ogóle pomijał zasadnicze kwestie danej epoki. Przykładowo, serial telewizyjny Czarne Chmury odwoływał się do awanturniczego kina francuskiego typu Fan Fan Tulipan. Ale widz kompletnie nie rozumiał, o co się ci Polacy w Prusach tak usilnie dobijają. Dlaczego ścierają się z nimi dragoni księcia Bogusława Radziwiłła? Wszystko utonęło w pościgach, pogoniach, pojedynkach. Zresztą widz serialowy wcale się takiej wiedzy od twórców nie spodziewał i się jej nie domagał. Po prostu historyczność tego i podobnych seriali to tak jak szkolna wycieczka do skansenu. Taki telewizyjny Biskupin opowiedziany w odcinkach. No i jeszcze jeden generalny mankament naszego kina historycznego. Otóż polski film historyczny często kręcony jest na klęczkach wobec pewnych postaci, wobec królów, wobec władców, wobec przywódców powstań. We Francji czy w Anglii powszechne było karykaturyzowanie wybitnych ludzi danej epoki. Pokazywano ich w ujęciu szekspirowskim jako postaci rozdarte wątpliwościami, czasami podłe, czasami małe. Dwór Henryka VIII w wielu filmach pokazywany był jak gniazdo intryg, tortur, egzekucji, wymuszeń, szantaży. W takiej perspektywie historia nie jest nauczycielką życia w rozumieniu szkolnej czytanki, natomiast bardzo pomaga poznawać życie, które się w tej czytance nie mieści. Taka historia pokazuje, że można pójść w prawo, można pójść w lewo, można pójść na ukos, bo przed nami już wiele podobnych ścieżek wydeptywano i ciągle nie bardzo wiadomo, która droga jest właściwa. Ale na tę naukę polskie kino historyczne będzie jeszcze musiało troszeczkę poczekać.
Kiedy my z początkiem lat 60. zmagamy się z formułą filmu historycznego, światowe kino także boryka się z nowymi gatunkami filmowymi. Jeden z tych bardziej efektownych uwypukla film francuski pod tytułem Oczy bez twarzy. To horror, ale w specyficznej odmianie. Oglądamy chirurga, który pragnąc pomóc oszpeconej córce, przeszczepia jej skórę twarzy pobraną od swoich ofiar. Córka chirurga skutkiem wypadku samochodowego ma straszliwie oszpeconą twarz, musi ją ukrywać pod maską. A ojciec, czując się odpowiedzialnym za wypadek, postanawia dokonać na niej przeszczepu skóry. No, by znaleźć dawcę, uprowadza młodą dziewczynę, którą morduje, aby pozyskać właśnie tę skórę. Pomaga mu oddana i zakochana w nim pielęgniarka, która podstępem zwabia dziewczynę do zakonspirowanej kliniki. Pierwsza operacja się nie udaje i profesor jest zmuszony ponownie ją odbyć. Tymczasem narzeczony córki zaczyna podejrzewać go o dokonywane zbrodnie. Film Oczy bez twarzy pozwala nam zwrócić uwagę na tę odmianę gatunkową, która nazywa się The Medical Thriller. Thriller medyczny. Tak jak w powieści sensacyjnej i również w filmie, ta nisza gatunkowa reprezentowana jest przez liczne i ciągle powstające filmy, które wiążą kwestie medyczne, lekarskie, szpitalne z elementami grozy, napięcia, wreszcie horroru.
Oh, it's alive! It's alive! It's alive! It's alive!
Przypomnijmy, że wśród bohaterów tego typu kina w pierwszych dziesięcioleciach filmu w licznych wersjach wybija się historia dokonań doktora Wiktora Frankensteina, który usiłuje zgłębić zagadkę śmierci i nieśmiertelności. Oglądamy go w filmie z roku 1931. Po wielu doświadczeniach udaje mu się z ludzkich zwłok, preparowanych zresztą z wielu umarłych, wykreować żywego człowieka. A że przez pomyłkę w jego głowie umieścił mózg pobrany od zbrodniarza, więc ten potwór sieje śmierć i zniszczenie, na co filmowcy z reguły zwracali większą uwagę, mniej zaś interesując się kwestią, jaka padła w pierwotnej historii napisanej przez Mary Shelley jeszcze w roku 1818, mianowicie mniej interesowali się kwestią niebezpieczeństwa, jakie niesie z sobą wchodzenie człowieka w kompetencje Boga, który uznawany był za jedynego Pana życia i śmierci.
Flatline.
Pogranicze życia i śmierci fascynowało zarówno twórców filmowych, jak i przeciętnego widza kinowego, bo przecież każdego z nas te kwestie dotyczą. I tak w roku 1990 mieliśmy na ekranach film pod tytułem Linia życia z Julią Roberts, Kevinem Baconem czy Kieferem Sutherlandem. Tutaj grupa studentów medycyny zainteresowana właśnie pograniczem życia i śmierci próbuje przetestować ten stan graniczny na sobie. Przy pomocy specjalnie spreparowanych leków wprowadzają się w stan śmierci klinicznej, a potem próbują wrócić do rzeczywistości. Wprawdzie zasadniczo im się to udaje, ale wracają już z tej drugiej strony nie tacy sami, ponieważ ich mózg w trakcie hibernacji odsłonił przed nimi samymi wiele rzeczy, które tymczasem zepchnęli w zakątki podświadomości i których chętnie pozbyliby się z pamięci. A teraz te rzeczy natarczywie wracają i są tak dojmujące, że potrafią nawet doprowadzić do skutecznego samobójstwa. Medyk, który się na taki czyn porywa, wcale nie zamierza już do życia wracać.
Not a goddamn thing. Breathe.
98 degrees.
Hit him again. 350. Clear.
Interesujący był także thriller medyczny pod tytułem Koma, śpiączka, z Michaelem Douglasem w roli głównej, który to film wszedł na ekrany w roku 78. Młoda lekarka zatrudniona w wielkim szpitalnym molochu w dużym mieście stwierdza z niepokojem, że wielu jej pacjentów bez żadnego medycznie uzasadnionego powodu popada w śpiączkę. Kiedy z narkozy nie wybudza się jej przyjaciółka, lekarka postanawia na własną rękę dowiedzieć się, co się kryje za tymi tajemniczymi przypadkami. No, możemy dzisiaj zdradzić, iż w trakcie tego niebezpiecznego w końcu śledztwa odkrywa, iż szpital jest wielkim polem łowów dla sprzedawców ludzkich narządów, którzy usypiają wybrane ofiary, pobierają od nich narządy i dbają, by te ofiary nigdy się nie wybudziły. O podobnych praktykach było wówczas na świecie mniej głośno niż jest dziś, dlatego film wywołał szeroką dyskusję na temat medycznego podziemia, które zajmuje się handlem ludzkimi organami. Inny temat porusza thriller pod tytułem Krytyczna terapia z roku 96 Hugh Grant tutaj gra młodego lekarza, któremu w trakcie rutynowego zabiegu umiera pacjent, a on nie jest w stanie wyjaśnić przyczyny tej śmierci. Nie umie zidentyfikować choroby, która zabrała tego nieszczęśnika ze świata. Zaciekawiony próbuje śledztwa na własną rękę i nie poniecha go, mimo iż władze szpitalne wywierają nacisk, by odstąpił od drążenia tej sprawy. Z czasem okaże się, że tropy wiodą do pewnego rodzaju guru medycznego, wybitnego profesora, w tej roli Gene Hackman. Ten po prostu zbiera z ulic ludzi, o których nikt się nie upomni, i traktuje ich jako króliki doświadczalne w swojej klinice. Próbuje zresztą ten proceder i sposób działania uzasadnić, tłumacząc, że życie tych nikomu niepotrzebnych ludzi jest z pewnością mniej warte niż życie ludzi pełnowartościowych. A jego badania poczynione na tych królikach doświadczalnych mogą pomóc przeżyć cierpiącym na nowe, nieznane choroby.
To do the right thing. You tortured and murdered those men upstairs. If you can cure cancer by killing one person, wouldn't you have to do that?
I film, który bliższy jest naszym, całkiem świeżym doświadczeniom. Amerykański thriller medyczny pod tytułem Epidemia z Dustinem Hoffmanem, René Russo i Morganem Freemanem.
A small monkey is captured. Bound for a pet store in America, the animal carries a deadly virus.
Film nakręcono w roku 95, a jego akcja została rzutowana na lata 60. ubiegłego wieku, kiedy to w Afryce wykrystalizował się śmiertelnie niebezpieczny wirus. Wobec niego medycyna była wówczas bezradna i okolice zbombardowano. Wydawałoby się, że niebezpieczeństwo minęło. Ale ten zdradliwy patogen przeniosła do Ameryki małpka. I tym razem zbiera on śmiertelne żniwo w Stanach Zjednoczonych. Oglądaliśmy na ekranie całą makabrę, jaka wiąże się ze światową pandemią, na którą nie ma antidotum. No, wówczas w kinie widzieliśmy rzecz całą z bezpiecznego dystansu, w beztroskim przeświadczeniu, że to tylko zmyślenie, że to tylko fikcja i że nam podobne rzeczy nie grożą. Niestety, ostatnie lata pokazały, jak niebezpiecznie blisko życia potrafi się znaleźć filmowy thriller medyczny.
Try to remain calm.
Many people are dying and are going to continue to die unless we find this monkey.
There will be panic the likes of which we have never seen.
There you are.
Wyszliśmy, drodzy Państwo, od kina historycznego, ponarzekaliśmy, a teraz zataczamy koło i podglądamy, jak z kinem historycznym radzili sobie Rosjanie. Epoka ta sama. Jest 7 września 1962 roku, rocznica bitwy pod Borodino. I tego dnia ruszają zdjęcia do radzieckiej superprodukcji, do ekranizacji narodowej epopei, powieści Lwa Tołstoja Wojna i pokój. Reżyser filmu Siergiej Bondarczuk swojej ekranizacji Wojny i Pokoju poświęcił całe 5 lat życia. Policzkiem dla niego osobiście i dla całego radzieckiego imperium był fakt, iż to Amerykanie zekranizowali powieść już 10 lat wcześniej. Wyklinał ich za to, że odwzorowali fabułkę, ale w ogóle pominęli, jak to sam nazywał, rosyjskiego ducha narodowego. A on sam zapragnął dać tylko wykładnię powieści, żadnego majstrowania na zasadzie pisania scenariusza na kanwie doskonale znanego arcydzieła. Za to ogólnonarodowa dyskusja i rozmach. Jeżeli Amerykanie w scenie bitwy użyli, powiedzmy, 1000 konnicy, Bondarczuk mówił, weźmiemy 10 tysięcy. Mógł sobie na to pozwolić. Film miał nieograniczony budżet i był wówczas największą produkcją filmową świata. Za reżyserem krok w krok chodził sztab historyków wojskowości, który pilnował tak zwanej prawdy historycznej. Wiele scen było tutaj miłych i pogodnych, jak pierwszy bal Nataszy czy wypady na polowania. Jednak główny akord pada w części trzeciej filmu, razem było ich cztery, tak jak tomów powieści. Akcent pada na scenę bitwy pod Borodino. Wielki rozmach i aż dziw, że udział wzięło tylko skromne 15 tysięcy statystów. Pilnowano także wymowy powieści. Lwem Tołstojem w trakcie pisania epopei Wojna i Pokój kierowały dwie idee. Tak zwana myśl ludowa i wiara w opatrzność. Wierzył, że tylko lud zespolony ze szlachtą, nieskażony wpływami zachodnimi, mógł się przeciwstawić potędze Napoleona. I że sam Napoleon jako wódz niewiele znaczy, bowiem zwycięstwa kreśli z wysoka Pan Bóg, którego w filmie dyskretnie podmieniono na obiektywne prawa rozwoju historycznego. To dlatego europeizujący się książę Andrzej Bołkoński nie umie zaangażować się do końca w kampanię i w życie uczuciowe, stoi z boku i kontempluje. Odwrotnie jego przyjaciel Pierre Bezuchow dzięki prostodusznej naturze zrywa z masonerią przeżartą, korupcją i całym sobą angażuje się w wojnę przeciw Napoleonowi. Dokoła nich piętrzy się tłum postaci układających się w panoramę społeczną o rozmachu wręcz niespotykanym i w filmie, i w literaturze.
W finale triumfuje Wielka Ruś, co było obce myśli Tołstoja. Ale to nie on przecież rozdawał tu karty, lecz towarzysz pierwszy sekretarz Nikita Chruszczow, który życzył sobie mieć pieśń na chwałę radzieckiego imperium. I tak już zostało.